Dla aktywnych widzów do wygrania 10 sztuk AK-47 Frontside Misty. Lajkuj, subuj, komentuj. Wyniki 1 maja.
Wygrania macie Paysafe Carda o wartości 20 zł. Wystarczy, że zostawicie lajka, suba z dzwoneczkiem, a jaki komentarz dowiecie się w trakcie odcinka, więc oglądajcie do końca.
Siemano, z tej strony Wowka. Dzisiaj robimy klasyczne od 150 zł do kosy na CSGO Skinsie, więc zobaczymy, jak to nam wyjdzie. Nie wiem, tutaj jakaś pierwsza bitewka, która wpadła mi w oko. Klikamy sobie, dołączamy. Jeśli to się to rozpocznie, to zostajemy, jeśli nie, no to szukamy sobie po prostu kolejnych możliwości. 26. O, dobra, rozpoczęło się. Rozpoczęło się. Tej gościu tej nagannie się zachowuje niestety, jak widzimy. Ja tutaj dam przeciwnie emotikonkę, że lecimy, więc niestety, kurde, no i no tutaj płacze, kurde, prowadzi. No ale zobaczmy teraz, czy coś się zadziało. Nic się nie zadziało w sumie. No ale są, słuchajcie, jeszcze dwie dosyć dobre skrzyneczki, które czasem potrafią zaskoczyć swoim trafem i dać jakiegoś fajniejszego skina. Ale czy dzisiaj to będzie tak wyglądało? No niestety nie. Isamu nas pokonuje, więc nie wyszło tak, jakbym chciał. Chciałbym na pewno wrzucić boosta, no ale okej, sobie otworzę 3 sztuki. Może to akurat jest jakaś fajna możliwość tutaj na zdobycie czegoś ciekawego. Czy tak się dzieje? Nie, dzieje się, słuchajcie. Także otwieramy po prostu kolejny raz. Jeszcze raz próbujemy. Może teraz troszeczkę lepiej, chyba gorzej, no gorzej. Jeszcze raz, może teraz low case, teraz już serio low case. Dajcie ostatnią szansę. Jeśli mnie tutaj nie zaskoczysz, to ja po prostu kancelujemy skrzynię. Nie, no dobra. Poszło tak, że mógłbym otworzyć jeszcze raz, ale nie chcę. Mógłbym otworzyć jeszcze raz mediuma, byśmy otworzyli. To jest skrzyneczka, której też zbyt często nie otwieramy. Low case'y indirectedy pojawiają się jak najbardziej, a te mediumki są jakoś, nie wiem, pomijane przeze mnie. No i pierwsze otwarcie, no może być, jakie będzie drugie, może troszeczkę lepsze. I tutaj, ej, też chyba nie będzie źle, co? Tak wygląda to, jakby miało być nawet ok. No i jest oczywiście trzecie, ej, medium case, na razie pozytywny jest dosyć. Kałaszek Uncharted, Uspik. Ej, ale ten medium case jest taki bardzo, bardzo zbalansowany, no nie? Wygląda, jakby go wrzucić na bitwę, to wszystkim pójdzie podobnie. No i wrzucimy go na taką bitwę czteroosobową, na 8 skrzyneczek i zobaczymy, czy to faktycznie tak wygląda, czy po prostu ja miałem takie szczęście do tego, no nie? Więc wrzucamy to w ten sposób. Nie wiem, czy powiedziałem wam o kodzie, a to bardzo ważna sprawa, bo kod Wowka na CSGO Skinsie dodaje wam 10% przy doładowaniu, 2 zł 10 groszy na start i możliwość dostania gratisów przy wpłacie, więc to jest naprawdę super opcja, potem wam to pokażę. Pamiętajcie, że grać i wpłacać można do 18 roku życia.
No i siedzi mu ten USP. Prowadzenie straciłem, ale nie jakoś znacznie, no nie? No i teraz chyba Mike, nie Michael, myślałem, że wyjdzie na prowadzenie. Bardzo małe różnice są, tak jak mówiłem, że skrzyneczka jest właśnie taka zbalansowana. Zobaczcie sami, że wszystkim idzie bardzo, ale to bardzo podobnie. No TP250 chyba jest lepsze, no właśnie, ale nadal nie zyskuje prowadzenia. Mam trzy ostatnie skrzynie. Ja pierdzielę, AWP Neon Noir, AWP Neon Noir ze skrzyneczki Medium Case. Słuchajcie, zdobywamy AWP Neon Noir. To jest naprawdę, czekajcie, nie jest najrzadszy traf, ale to jest jeden z najrzadszych możliwych trafów. Chyba pierwszy raz w tak taniej skrzyneczce zdobywam tak mocnego skina. No i zobaczcie, niespodziewany tutaj wzrościk, więc elegancko. Myślę, że nikt totalnie się tego nie spodziewał. Myślę, że nikt totalnie się nie spodziewał. Czekajcie, aż przejdziemy sobie do tego medium case'a i zobaczymy, jak jest na to szansa. Patrzcie na to. Minimalna wręcz, minimalna wręcz, a nam to faktycznie siadło. Niespodziewanie mega mocno i to pod sam koniec bitwy. Takie rzeczy to ja lubię, słuchajcie, takie rzeczy to ja lubię. No tutaj mnie to nie interesuje zbytnio, to jest Shared, więc też raczej nie. Nie ma takich bitewek, co by tutaj mnie ciekawiły. Więc teraz pora na moją bitwę. Moja bitwa będzie się, słuchajcie, składała z hold down case'ów, których dosyć już dawno w sumie nie otwierałem, a to są nawet spoko skrzyneczki takie z naklejkami. Do tego sobie dorzucimy dwie sztuki gigabuły i gold case'a. Gdzie jesteś, gold case'ie? Tutaj, ok, czyli dwie sztuki gold case'a. No i to by była taka bitwa. Trzyosobowa oczywiście. Jak żeby inna tutaj by pasowała, jak nie trzyosobowa.
Napisz, jaki jest twój ulubiony skin w CS-ie i liczbę od 1 do 6.
No i dawaj, dawaj CSGOSKINS, wygrywamy jeszcze tą bitewkę, no i będzie pięknie. Jaka jest aktualnie cena skrzyneczki z kosą? To mnie też interesuje bardzo mocno, bo w sumie do tego dążymy. 756 zł. 756 zł, tyle trzeba mieć, żeby otworzyć skrzyneczkę 100% na koskę, w której występują tylko i wyłącznie koski. Zobaczmy, jak te holowe naklejki aktualnie wypadną. No jest jakaś tam, powiedzmy, taka lepsza, ale to u Alexa. Ja chyba nadal nic jakiegoś potężnego nie trafiam, chociaż ona lepsza, chociaż sama skrzyneczka kosztuje tam 16 zł, więc tutaj na razie żadnego dobrego skina tak naprawdę nie było. U wszystkich trzech osób teraz chyba coś będzie ciekawszego, no właśnie, no właśnie, tylko nie u mnie oczywiście, tylko oczywiście Alex. Ej, to jest chyba spoko, to jest chyba... Nie, myślałem, że to jest naprawdę lepsze, myślałem, że to jest naprawdę lepsze, no ale ja dzisiaj chyba lubię zaskakiwać i zaskakuję Glockiem, który naprawdę przybliża mnie bardzo mocno tutaj do Alexa. I teraz jeszcze kurczaczkiem, co ja zaczynam robić? Ja pierdzielę, ale te klaśnięcie pewnie mocno poszło po mikrofonie, czyli mam po słuchawkach, głośnikach i teraz winujemy. Paka, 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 paka.
Nie, no kurde, tak mało, tak mało zabrakło, że ta bitwa była również zwycięska. Ja pierdzielę, wiesz, tutaj naprawdę minimalne rzeczy decydowały tutaj, czy ja chcę takiej bitwy dołączyć, no raczej nie chcę, raczej nie chcę. Może byśmy tego medium case'a jeszcze, czekajcie, troszeczkę pomęczyli, ale na booście, no nie, że jakby zboostować tą skrzyneczką 1,6 raza, na co największe, na AWP bardzo mocno rosną w stosunku do tego, co jest. Tutaj 11 razy większy na Famasa. O, na Slate'a, no właśnie, tutaj Slate. Ej, to medium case'a musieliśmy otwierać gdzieś na booście jakoś niedawno, bo coś kojarzę że właśnie o dużym wzroście właśnie na Slate'a. No ale zrobimy coś takiego. 10 skrzyneczek medium. Nie, inaczej, inaczej. Dajmy 6, żeby była przewaga, ale ale żeby dorzucić też inną skrzyneczkę. Ultra case, standardowy niech będzie. I jego damy 4 sztuki, żeby było 10 łącznie i damy sobie 4 graczy. Nie wiem, taką bitewkę zmontowałem. Zobaczymy, jak ona wyjdzie. No medium case naprawdę dzisiaj mega mocno się postarał, to właściwie dzięki niemu znajdujemy się, gdzie się znajdujemy. Bo już by nie było dobrze, żeby właśnie nie wypadł. W sumie wypełniam to, kurde, nie będę czekał, nie będę czekał, ja tutaj chcę zaczynać tą bitewkę. I widzimy Famasika, słuchajcie, widzimy Famasika, który w sumie jak na zboostowanego medium case'a też nie jest jakoś super dobry. Trzeba pamiętać, że to jest właśnie wersja zboostowana, jest dwukrotnie droższa, więc to jest to samo, co tworzyć dwa razy medium case'a, no nie? Znaczy to nie jest to samo, to nie jest to samo, ale cena jest ta sama. O, teraz ja mam Famasa, dawaj jakiś najlepszy stan, a nie Wellworma. Niestety, no i znowu Famas, ale ich właśnie skiny są gorsze, więc 29, 24. No jestem dosyć blisko, żeby tutaj zacząć prowadzić właśnie tą bitwę. 4 złote różnicy w wartości skinów, więc to jest naprawdę niewiele. I spokojnie można to zrobić jednym ultra case'em, ale czy ja to zrobię? Czy to będzie ponownie taka bitwa, że minimalnie mi zabraknie? Chyba nie, bo zielone pole przechodzi na mnie, więc teraz aby on nic nie trafił jakiegoś ciekawszego. Chyba nie trafia i ostatnia teraz, kurde, różnice to są minimum, że minimum i groszowe sprawy decydują o tym, że zostaję zwycięzcą tej oto bitwy, moi drodzy. Więc jest bardzo dobrze, jest bardzo dobrze. Tutaj jest, wbijam w to, wbijam to. Nie stać mnie, nie stać mnie, a chciałem tutaj dołączyć. Nie mam z czego nawet. Ja pierdzielę, zaczęli chyba, co? A byłem chętny naprawdę pójść w taką mocną bitwę i się sprawdzić. No ale nie zdążyłem, nie zdążyłem. 105 zł, w to wejdę, w to wejdę. 1 na 1, więc w sumie są duże szanse na zwycięstwo. Może akurat, kurczę, może akurat i tutaj dosyć podobnie. Nie, nie jest podobnie, nie jest podobnie, bo jego Leaded Glass jest zdecydowanie lepszy. Ja ponownie tą samą MP7 trafiam. On troszeczkę słabszego, więc przez to troszeczkę mu zaczynam dorównywać i teraz ja wjeżdżam z Leaded Glassem, przez to wychodzę na te prowadzenie. Dwie ostatnie. Fobosik też powinien być lepszy, jest oczywiście lepszy od Negewa.
Nawet w StatTraku i słuchajcie, win. To jest, słuchajcie, win i to piękny, słuchajcie, piękny, piękny win, piękny win, bardzo piękny. 367, więc jest nasz dzisiejszy rekord. Co będzie się działo dalej, widzowie? Co będzie się działo dalej? To zależy od moich wyborów i od mojego szczęścia. Więc oby wybory chociaż były dobre. Skrzynia z kałaszkiem troszeczkę tak mi wpadła w oko, ale nie wiem, czy to właśnie będzie dobry wybór właśnie pod taką bitwę. Giga była ostatnio też nic zbytnio nie trafiam. M4 case, ona jest nawet ok, więc damy sobie 3. Damy sobie do tego, no damy, dobra, jednego kałaszka dam. Water case'a. I co bym z tych w sumie nic mi nie pasuje, wiecie? Wolałbym w sumie na jakieś tańsze sobie rzucić i więcej. Duck case, dobra, duck case w sumie to jest to, co dzięki czemu zwyciężyłem, jest taka bitwa. Oczywiście trójeczka piękna. Znaczy nadzieja moja jest taka, o kurde, jak szybko to się w ogóle wypełniło, więc zobaczmy, zobaczmy, może wybrałem jakieś idealne skrzyneczki, że dosłownie w moment, słuchajcie, no nie, dosłownie w momencie udało się zapełnić całą bitwę. Spider Lily, kurczę, Spider Lily to jest coś, co daje prowadzenie dla gościa z ruską nazwą, więc, albo z ukraińską, no kto wie, kto wie, kto wie, co to znaczy. Znaczy to jest lod świeży. To może Lord Świeży, co? Dobra, 70. Nie pytajcie, znaczy w sumie pytajcie, skąd wiem, <laughs> miałem rosyjski w szkole. Tak to bywa na Podlasiu, że się miało w podstawówce i w gimnazjum. I tutaj jest, tak, tak, dawaj, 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 dawaj. Nie, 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 wygrał ten świeży <laughs> 9-8. No i patrzcie, co to by było. Co to by było? No patrzcie, co to by było. No naprawdę bliskie sprawy do kosy, ale nadal nic straconego. Mamy te 199 zł, które postaram się wykorzystać jak najlepiej, żeby właśnie zdobyć koskę. I będzie to zrobione, słuchajcie, na gold case'ach. 4 sztuki. Do gold case'ów dorzucimy, moi drodzy, Striking Ninja. 3 sztuki. Dorzucimy sobie M4 dwie. I duck case'y. Duck case'y, nasze dzisiejsze, powiedzmy, że skrzyneczki, odejmiemy sobie M4 i będziemy mieli, w sumie jeszcze nie to, bo mamy te 8 zł, więc można było jak najbardziej z tego skorzystać klasyczną przywieszką. I czwóreczka. Czwóreczka. Naprawdę mocny, mocny dojazd w kierunku kosy w przypadku dobrego zwycięstwa. Dobrego, no bo w przypadku słabego to tam wiadomo, nie będzie jakoś super mega blisko, ale już takie dobre, jak najbardziej to jest to możliwe. I ja mówię naprawdę, że wystarczy dobre, nie musi być jakieś super mega, ekstra, najlepsze, tylko takie naprawdę dobre i będzie dobrze, widzę.
Więc gold case'y. 13 skrzyneczek łącznie w całej bitewce. No i gold case'y mają swój moment. No ja tak najbardziej wam powiem, że się nastawiam na te duck case'y jednak. Skrzyneczka mi się spodobała po dzisiejszym odcinku. Zazwyczaj to była taka na dobitkę, dorzucimy jedną, dwie sztuki duck case'a, a tutaj jednak spodobała mi się teraz ta skrzyneczka. Myślę, że będę korzystał jak najbardziej, więc no zobaczymy. No i medium case. Zaskoczenie dzisiejszego odcinka też bardzo, ale to bardzo wielkie. Striking Ninja, to jest nasza nadzieja, czy nie? No nie do końca chyba. W ogóle tu jest 198 zł bitwa, więc naprawdę to wszystko, co tu się dzieje, to będzie skupione właściwie na Duck Case'ie, że czy bitwa będzie dobra, czy słaba, to właśnie będzie zależało głównie od Duck Case'a. Więc zobaczmy, jak tam Duck Case'ik, zobaczmy, Duck Case'ik, dawaj. Dwa konkretne skiny i zjadam ich w moment, słuchajcie. Dwa konkretne skiny i zjadam ich w moment, ale coś nie mogę trafić tych konkretnych skinów teraz. Teraz, CSGO Skins, dawaj. Wjeżdżamy z konkretami, no błagam, już było tak dobrze. Nie może to się zakończyć w ten sposób, tak jak ostatnio, na koniec trafiam jakiegoś potężnego skina, którego nikt się totalnie nie spodziewa. No i przy wierzchu już niestety chyba nie da rady, znaczy da radę chyba to wygrać, ale bardzo, bardzo ciężko. Więc niestety tej bitwy już wygrać nam się nie udało. No nie da rady tak wracać w nieskończoność, ale naprawdę było blisko, słuchajcie, nawet blisko koski było, no nie można powiedzieć, że nie. No i co? Ja wam dziękuję za oglądanie, subujcie, lajkujcie, na razie siema i cześć.